Właśnie tutaj, w Zespole Szkół nr 14 spotkaliśmy się. Oczywiście mam na myśli panią Franciszkę Cegielską. To właśnie dziś inaugurujemy w Gdyni rok jej imienia.
30 grudnia 2014 roku, czyli niecałe 2 miesiące temu, Rada Miasta jednogłośnie podjęła uchwałę, że rok 2015 w Gdyni będzie rokiem Franciszki Cegielskiej.
Spotykamy się w bardzo szczególnej okoliczności, bo spotykamy się w takim miejscu symbolicznym. Szkole, która powstała dzięki wysiłkowi samorządu kierowanego przez Franciszkę Cegielską, która dziś nosi jej imię. Dzisiaj myślę, że możemy śmiało powiedzieć, że Franciszka Cegielska jest częścią wielkiego panteonu historii naszego miasta, ale też historii Polski. Jestem bardzo wdzięczny, że z inicjatywy Społecznego Komitetu powstał cały szereg działań, które będą w ciągu najbliższego roku przypominać postać Franciszki Cegielskiej. Myślę, że naszym wspólnym zadaniem jest to, by ta pamięć przechodziła na kolejne pokolenia i gdy one będą w przyszłości budować naszą piękną Gdynię, by pamiętały tę wielką, szczególną, niezwykłą postać.